Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folkusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siostry i bracia, warto wsłuchiwać się z uwagą w słowo, które otrzymujemy w czasie Wielkiego Postu. Dobrze jest nie tylko w niedzielę to słowo zatrzymać w swoim sercu, rozważać je, ale nawet w tygodniu, kiedy nie możemy przyjść codziennie na Eucharystię, śledzić słowo, które Bóg nam daje każdego dnia. Usłyszymy wielokrotnie, że Bóg do nas mówi niemal codziennie, jaki wybiera post. Bóg mówi, najważniejszy dla mnie post to kiedy odrzucicie grzech w swoim życiu, kiedy przestaniecie grozić drugiemu, Gniewać się na drugiego, nienawidzić. Kiedy okażecie miłosierdzie biedakowi, to jest, mówi, dla mnie najwspanialszy post. Nie te wyrzeczenia, że czegoś nie zjesz, czegoś się wyrzekniesz. To Bóg mówi, to dla mnie żaden post. Dla mnie post rozerwać wszelkie kajdany zła. Dlatego trzeba w tym czasie odrzucać nasze grzechy, korzystać z sakramentu pojednania, oczyszczać swoją duszę, prostować swoje drogi, bo Bóg mówi, to jest dla mnie najwspanialszy post. Mówi do nas, co mi po waszych ofiarach? Najważniejsze dla mnie, żebyście moją wolę wypełniali, Bóg mówi. To jest dla mnie najważniejszy post. Dlatego trzeba badać swoje drogi, na ile moje życie podoba się Bogu. Moje słowa, moje czyny. I też w te dni słyszymy, jak ktoś powiedział o tym obecnym czasie, że poruszamy się między górami. Szczególne wydarzenia przedstawiają te góry, które pomiędzy tak zwaną równiną, drogami prostymi, pojawiają się jak pewne doświadczenia wyjątkowe, znaczące dla nas i warto się temu przyglądać, pamiętając to, co dzisiaj mówi święty Paweł, że Bóg nigdy nie jest przeciwko nam. Nigdy. Bo przecież nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał. Tak jak na górze Moria Abraham chce złożyć syna w ofierze, ale tego nie dokonuje, bo Bóg zatrzymuje jego rękę, to Bóg wypełnił swoją obietnicę i oddał za nas życie na krzyżu. Wypełniła się jego ofiara. Stąd Paweł mówi, nigdy Bóg nie jest przeciwko nam, bo złożył tak wielką ofiarę za zbawienie każdego z nas. Cokolwiek nas spotyka, z ręki Boga jest po coś, często ku naszemu nawróceniu, często po to, by siebie poznawać. Nieraz jako lekcja pokory, byśmy wiedzieli, że nie jesteśmy bogami naszego życia, że życie nie zależy od nas. Każda taka góra ma swoje znaczenie, które wpisuje się w naszą historię, byśmy wzrastali duchowo, pozwalając Bogu działać w naszym życiu tak, jak On chce. Wspominamy dzisiaj górę Moria. Dla Abrahama była to szczególna góra. Całe życie słuchał Boga. Można powiedzieć, był człowiekiem wiary.
We wszystkim, począwszy od wyjścia z Ur, przez całe lata cierpliwego czekania na syna. W końcu, kiedy syn ma kilkanaście lat, przychodzi ta próba, złóż syna w ofierze. Próba dla Abrahama niepojęta. Jak Bóg mógł zażądać takiej ofiary z tego jedynego syna, którego mi dał? A jednak Abraham, chociaż idzie na górę Moria pełen wątpliwości, cierpienia, może i rozpaczy, to jest gotowy złożyć syna w ofierze. Kiedy Izaak go pyta: ojcze, gdzie ofiara? Niesiemy ogień, niesiemy drwa, gdzie ofiara? A Abraham mówi: Bóg przewidzi, Bóg przewidzi. Idzie gotowy złożyć syna w ofierze, bo wie, że najważniejsze słuchać Boga. Nawet jak mój rozum tego nie ogarnia, jak to przerasta moje wyobrażenia. Góra Moria, jedna z najbardziej tragicznych kart Biblii. I Abraham, oglądamy jego heroiczną wiarę. Czy nie mamy takich gór Moria? Człowiek traci kogoś bliskiego. Przychodzi jakaś straszna choroba. Nie wiem, co jeszcze wymienić. Może rodzi się jakieś kalekie dziecko albo nieplanowane dziecko, bo trzeba przy kimś całe lata trwać, przy chorym człowieku. Takie góry Moria są. Kiedy blisko jest w sercu człowieka zwątpienie, może rozpacz, niezrozumienie. A Abraham daje nam przykład, ale Bóg w tym wydarzeniu jest. Trzeba słuchać Boga do końca, nawet jak rozum tego nie ogarnia. Mamy takie próby. Niedawno góra kuszenia była, tydzień temu. Szatan, który przychodzi w chwilach, kiedy jest Chrystus udręczony głodem, samotnością na pustyni, atakuje go, żeby zamieniał kamienie w chleb, żeby kłaniał się Jemu, dostanie bogactwa świata, żeby rzucił się w dół. Takie chwile, kiedy diabeł przychodzi w nas, kusi w naszej historii, zrób coś, zmień coś, poprowadź swoje życie inaczej. Może właśnie porzuć Boga, przestań Go słuchać, porzuć Jego przykazania, porzuć sakramenty, porzuć wiarę, zacznij żyć po swojemu. Człowiek ulega takim pokusom i jesteśmy wszyscy kuszeni.
Góra kuszenia, która ma udział w naszym życiu. Wiele razy to się dzieje w naszym życiu, w różnych momentach, właśnie szczególnie najtrudniejszych. Dzisiaj góra Tabor, gdzie Chrystus odsłania chwałę swoją przed apostołami. Oni są zachwyceni. Są takie chwile w życiu. Bóg jest tak blisko, wszystko wspaniałe, wszystko piękne. Piotr chce budować namioty, żeby tam zostać na zawsze. Słyszą głos z nieba, ale to wszystko po to, żeby ich umocnić, bo niedługo będzie Golgota i konanie Chrystusa na krzyżu i oni zwątpią w Niego. A ten moment na górze Tabor ma ich umocnić, przygotować, żeby nie zwątpili, gdy przyjdzie godzina próby. Po to jest to zrobione, żeby zobaczyli, że Chrystus jest naprawdę Synem Bożym. Eliasz i Mojżesz to znak, że w nim się wypełniają wszystkie proroctwa Starego Testamentu, oczekiwany Mesjasz. A jednak potem przychodzi kolejna góra, Golgota, Chrystus samotny na krzyżu i w ich sercu rozpacz i zwątpienie. To wszystko ma miejsce w naszym życiu, moi drodzy. To nie są historie opisane jako pewne wspomnienie minionych wydarzeń. To jest nasze życie. To się dzieje nieustannie. Kiedy przeżywamy i takie chwile bliskości Boga, chwały Bożej, zachwytu Bogiem, bo Bóg daje nam takie doświadczenia pewnych radości, że jesteśmy uniesieni, porwani Jego wielkością, miłością, ale też często godziny próby. Góra Moria, góra kuszenia, góra ukrzyżowania. To wszystko jest nasza historia. I trzeba to słowo rozważać, trzeba mieć przed oczami Chrystusa, pamiętając, że Bóg nigdy nie jest przeciwko nam. Swojego jedynego Syna posłał, abyśmy byli zbawieni przez Niego. I Chrystus przechodzi te wszystkie doświadczenia, żeby nam towarzyszyć w tych próbach, żeby nam powiedzieć, nie jesteś sam w Twojej próbie, w Twoim zmaganiu. Bóg jest z Tobą. Wtedy nas niejednokrotnie będzie uczył pokory, zaufania, uległości.
Doświadczenia, że naprawdę całe nasze życie jest w ręku Boga i Bóg nas prowadzi z miłością, z mocą, ale, jak mówi Słowo, nie drogami infantylnymi. Nie jest tak, wierzysz w Boga, to cię ominą cierpienia, nie będzie żadnych prób, będziesz zabezpieczony. Nie. Pismo Święte mówi nie. Wierząc w Boga doświadczysz, tak jak Izrael na pustyni, jak tutaj te wydarzenia, które opisują te poszczególne góry, to wszystko nas w życiu spotka. I Bóg chce, byśmy zachowali wiarę, mieli wiarę na te wszystkie wydarzenia, które dotykają naszych chorób, naszej samotności, naszej biedy, naszych nieraz cierpień w rodzinach. Wiele, wiele, wiele sytuacji. To jest droga wiary, moi drodzy. Bóg nas prowadzi, ma na celu jedno: nasze nawrócenie i nasze zbawienie. I chce, byśmy Jego wolę pełnili, a nie swoją wolę i Boga naginali do swojej woli. Nie. Ja mam pełnić wolę Boga, przyjąć wydarzenia, jakie On mi daje, odkrywać ich głębie, dostrzec, że te najtrudniejsze, najboleśniejsze są często najcenniejsze, bo nas uczą wiary, uczą nas pokory i wzywają do tego, żeby się oprzeć na Bogu, odkrywać, że Bóg nigdy nie jest przeciwko mnie. Nigdy. Nawet w największym cierpieniu jest przy mnie. Psalmy o tym mówią wielokrotnie. Choćbym szedł najciemniejszą doliną, nie boję się, bo Ty jesteś ze mną. Choćby mnie sfora psów napadła, wrogowie otoczyli zewsząd, nie boję się, bo Ty jesteś ze mną. Ty jesteś moją twierdzą, moją opoką, moim zabezpieczeniem, wieżą warowną. Tak przeżywa człowiek swoje życie, nawet najtrudniejsze, kiedy ma odniesienie do Boga. Dlatego i dzisiaj do nas Bóg kieruje słowo: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie, ale też w Niego się wpatrujcie. Taką drogą, jaką przeszedł Chrystus, i my idziemy. I trzeba być blisko Chrystusa, żeby tę drogę przejść i odkryć jej piękno i otrzymać łaskę zbawienia. Bóg nigdy nie jest przeciwko nam, bo nawet swojego Syna nie oszczędził, ale Go wydał za nas wszystkich. I Chrystus zasiada po prawicy Boga i dzisiaj przyczynia się za nami wszystkimi w różnych naszych potrzebach, cierpieniach, zmaganiach, by nam przychodzić z pomocą. Amen.